Moja droga z piekła do piekła, w dół na złamanie karku gnam. Nikt mnie nie trzyma, nikt nie prześwietla, nie zrywa mostów, nie stawia bram. Pograni, pograni, nad przepaścią bez łańcuchu, bez wahania. Tu na trzeźwie diabli wezmą, zdradzi mnie rozsądek, drani, w wilczy dół mnie zmienią. Ostrą grań! Pograni, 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 tu mi drogi nie zastąpią pokolani, tylko łapią mnie za nogi, krzyczą nieć, krzyczą stań. Ci, co w stanęli drogi, ci zębami pazurami kruszą grań. to moja droga spiekła do piekła, w przepaść na łeb, na szyję skok. Boskiej komedii nowy przekład I w pierwszy krąg piekła mój pierwszy krok Tu do mnie, tu do mnie Ruda chwyta mnie, dziewczyna, swymi dłońmi I do końskich grzyb wywiąże, szarpie grzybem, ruma grży. Ona co ci jest, mój książę? Szepcze mi Do piekła, do piekła, do piekła Nie mam czasu na przejażdżki, wiedźmą wściekła nie wiesz, ty, co Cię tam czeka, mówi się tocząc łzy Piekło też jest dla człowieka niestrasznie kuś I odchodząc zapiesz z tym To moja droga z piekła do piekła Wokół postaci bladych tłok Koń mnie nad nimi unosi z lekka I w drugi krąg kieruję krok Zesłani, zesłani Naznaczeni, potępieni, sprzedani Co robicie piekła sztoliach Brodząc w błocie, depcząc lód Czy śmierdzi tej ludzi wolnych Znów potknut To nie tak, to nie tak, to nie tak Nie urzaj się nad nami, też poeta Myśmy raju wznieść nie mogli Tu nasz żywioł, tu nasz dom Tu nie wejdą ludzie, i tutaj Żaden nas nie zdziesiątkuje gro. Pani bagien Mokradeł i śnieżnych pól. Rozpal właśnie kamienie na wierzch. Z ciał rozgrzanych niech się wytopi ból. Tatuarze weźmiemy na cel, bo na sercu. Po lewej tam Stalin drży Pod zalewa Mu oczy I wąs Jego profil Specjalnie tam Kulimy Żeby słyszał Jak serca Się Rwał Piekła, lampy naftowe wabią wzrok, Pod miejska chata. Mała i zdepka i w trzeci krąg, kolejny krok. Wchodź śmiało, wchodź śmiało, nie wiemy jak cię tutaj trafi Cię udało. Pod jak raz są warki lipi, herbatę w synu, pi, samogonu z nami wypi. Zdrowy żyj. Nam znośnie, nam znośnie, nam znośnie, tak żyjemy niewidocznie i bezgłośnie. Pożyjemy i pomrzemy, nieusłyszono świat, a po śmierci wybijemy za przeżytych w dobrej wierze parę lat. To moja droga spiekła do piekła, miasto w mieście przy bloku blok. Wciągam powietrze i chwilę, z lekka już czwarty krąg, kieruję krok Do cyrku, do cyrku, do kina, telewizor włączyć, bajka się zaczyna Mama w sklepie, tata w barze, syn z pepe szytniarz gra Na pionierskiej huście marzeń, gwiazdę ma Na mecze, na mecze, na wiece swoje znacznie rzucać w oczy się bezpiece. Sąsiad owszem wypić można, lecz to sąsiad brat to brat Jak świat światem do ostrożnych zwykł należeć I uśmiechać się w ten świat To moja droga z piekła do piekła Na scenie Hamlet, skłuty bok Z którego właśnie krew wyciekła I w piąty krąg kolejny krok o matko, o matko, jakże mogłaś jemu sprzedać się tak łatwo? Wszak on męża twego zdradził z dławiem jak druga zniszczy ogrami i w dzwon. Na trwogę, na trwogę, na trwogę. Nie wywieraj między rządzą Swoła Bogiem. Póki czas naprawić błędy, matko, nie rób tego, stój! Cenzor dziewiątego rzędu, nie, w tej formie to nie może wcale pójść. To moja droga z piekła do piekła, wódka i piwo, koniak, krok. Najlepszych z nas ostatnia meka i w szósty krąg kieruję krok. Na górze, na górze, na górze! Chciałby się żyć najpełniej, najdłużej. Oto warto się postarać. To jest nauk z rozum, To Tam się żyje jak za cara. I od co? Na dole, na dole, na dole. Szlanka wódki, razowy chleb na stole. I my wszyscy tam i tutaj, tłum rozdartych dusz na pół. Po gośtawce dłoś i smutek, choćbyś nawet codziennie walił. Do piekła zwolna zapada nade mną mrok Więc piesów szpaler szlak mi oświetla I w siódmy krąg ostatni krok Tam milczą i siedzą I na moment właśnie spojrzą, wszystko wiedzą Siedzą, ale nie gadają Mętny wzrok spod powiek śniżują, coś, bo wyparły, dawno dafnokły Więc stoją, więc stoją, więc stoję a przed nimi leży w co życie moje, nie czytają, nie pytają, milczą, siedzą, kaszle ktoś, a za oknem werble grają, znów parada, święto, albo jeszcze co? I za gardło porywa mnie strach Koń mój zniknął, a wy siedmiu kręgów Tłum macie w uszach i w oczach piach Po mnie nikt nie wyciągnie okrutnych rąk mnie nie będą katować i strzyc, dla mnie mają tu jeszcze ósmy krąg, ósmy krąg, w którym nie ma już nic. Pamiętajcie, wy o mnie, co sił, co sił. Przemknąłem przed Wami, jak cień, palcie właźni, aż kamień się zmieni w pył. Przecież wrócę, gdy zacznie się.